Ford Explorer to nasz nowy samochód demonstracyjny.
Mamy w gamie nowego suwa, największego suwa z gamy Forda, który przypływa do nas z fabryki w Stanach Zjednoczonych.
Tak. Mhm.
Co trzeba powiedzieć, jest to ciekawa propozycja, ponieważ oprócz mocnego silnika trzylitrowej V sześć doładowanej, mamy tutaj jeszcze zespół akumulatorów elektrycznych, czyli mamy silnik hybrydowy.
Powiedzmy o momencie obrotowym, bo na pewno on jest e, nieprzeciętnie duży.
Jest to osiemset dwadzieścia niutonometrów, które pozwalają rozpo-, rozpędzić tego kolosa do setki w ciągu sześciu sekund.
Czy taka duża dynamika jest podyktowana dużym zużyciem paliwa?
To znaczy tutaj musimy rozgraniczyć, ponieważ mamy akumulatory elektryczne, które możemy doładować z gniazdka z, z sieci elektrycznej i tutaj no, taki dzienny miejski przebieg to jest te czterdzieści kilometrów, które na tym elektrycznym silniku przejedziemy. Zbiornik paliwa ponad sześćdziesiąt litrów, co pozwala nam na przejechanie ponad sześćset kilometrów, więc to jest też spory zasięg, więc można powiedzieć, że w zestawieniu z silnikiem elektrycznym zasięg auta w takim średnim zużyciu, jak to się określa, jest prawie siedemset kilometrów.
To spory zasięg. Ten samochód występuje z napędem na cztery koła i z dziesięciostopniowym automatem.
Oprócz silnika hybrydowego y, mamy dziesięciostopniowy automat, mamy napęd na cztery, mamy wybór trybu jazdy, co też jest ważne, czyli tutaj sobie możemy wybrać tryb sport, y, śliską nawierzchnię, nieutwardzoną drogę, tryb ekonomiczny.
Tak. Mhm.
Y, co jest jeszcze ważne, no jest to duże auto terenowe. Y, niejednokrotnie klienci pytają nas o uciąg na haku. Tutaj mamy bardzo duży, bo dwa i dwie i pół tony, więc spora przyczepa kempingowa.
No to rzeczywiście sporo. Naprawdę spora ilość miejsca. Tutaj siedzimy sobie obydwoje wygodnie, nie uderzamy się łokciami. Jest rzeczywiście spory, spory podłokietnik.
Tak.
E, wygodne fotele.
Wygodne fotele z masażami.
Dokładnie, czyli wyposażeniowo mówimy o samochodzie, który generalnie jest kompletny.
Jakbyśmy przeanalizowali katalog, to tutaj można powiedzieć, że od góry do dołu yy, wszystkie opcje zaznaczając to w Explorerze zdecydowanie są.
Tak.
Mamy wersję S T Line, w której siedzimy, oraz wersję yy, bardziej taką klasyczną, elegancką, czyli wersję Platinum.
Mhm.
Wspomagacze kierowcy typu systemy utrzymania na pasie ruchu, monitorowanie martwego pola, aktywne tempomaty, no to zarówno w jednej i w drugiej wersji występują, więc tak czasem klienci podpytują, która wersja jest bogatsza. No nie, nie da się tego określić, która jest bogatsza.
To bardziej charakter, który chcemy, żeby ten samochód miał, prawda?
Dokładnie, czyli ten wygląd zewnętrzny, jego prezencja zewnętrzna niż, niż te gadżety, które ma tutaj na wyposażeniu dodatkowym.
Teodorze, to co? Pozostaje nam zaprosić Państwa do salonu.
Dokładnie, długo czekaliśmy na Explorera, a nareszcie przypłynęły ze Stanów pierwsze transporty. E, Mamy samochód demonstracyjny, mamy gamę samochodów do sprzedaży. Zapraszamy.
Zapraszamy do salonu.